Jak mi mówią, ty musisz, ja mówię niekoniecznie. Robię sieczkę, podwyższam poprzeczkę. Znają mnie na blokach jak w TV pelepeczkę. Dzieci proszą o chusteczkę. Why? Z tymi co trzeba piję beczkę, piję wódeczkę i palę lole. I w ogóle się nie pierdolę, bo mam molew na kurwy i nie polegam na kole fortuny. Tu gdzie to drugi to kolej z komuny. Wolę funty, euro i dolary i złotówki stary. Gram w to gówno jak Bruty Harry, bo mam w sobie tyle wiary w zwycięstwo, że aż nie do wiary. To nie rap, to jest czarnoksięstwo, a walą często tu i walą wszystko tu. Lecz niech wiedzą, że dziadziorstwo jest blisko już. To nie blisko gnój z wiejskiej remizy. Zwiększam wpływy, choć podobno jest kryzys. Co mota ich jak kokaina, cały lokal pływa. Wchodzę w Nike'ach, nie w mokasynach, rym na blokach trzymam. Tak jak rochatyna, słów gorąca linia. Co mota ich jak kokaina, cały lokal pływa. Wchodzę w Nike'ach, nie w mokasynach, flow na blokach trzymam. Tak jak rochatyna, słów gorąca linia. Nie mam czasu na odpoczynek, zalewam rynek, okupuję budynek, zamawiam wódki 5 skrzynek. Jak to możliwe? Mają w mieście rozkminę, po prostu jestem w cieście rodzynek. Trwa sesja ciągła, egzamin za egzaminem. W kieszeni ciężki Benjamin, nie Beniaminek. Tylko ja i 5 Chinek, płonie kominek, jedzenie z winem, zwinę, spotkanie z dymem. 100, 200, 300, meteoryt tunguski powala tundrę. A ty tańcz dla mnie rumbę, aż stracimy rachubę. Bo na te chude, wolałem zawsze grube. Jadę w teren 4WD i walę wódę. Kruszę nudę, palę sufit i palę budę. Potem wstaję z trudem i ruszam w trasę vanem. Mam rymy tresowane, myśli odstresowane. Co mota ich jak kokaina, cały lokal pływa. Wchodzę w Nike'ach, nie w mokasynach, rym na blokach trzymam. Tak jak rochatyna, słów gorąca linia. Co mota ich jak kokaina, cały lokal pływa. Wchodzę w Nike'ach, nie w mokasynach, flow na blokach trzymam. Tak jak rochatyna, słów gorąca linia. Podobno passa minęła, dobra, włączam kinematograf. U nich szydera ciągła, nie wie litera mądra. Rymu givera knomra, znowu przeziera z okna. Ten krajobraz maluje słowem obraz.
Dziadzia.
Sam zobacz, w ogóle mi nie szkoda.
Dziadzia.
Mantruję nawet doda elektroda. Niewiele doda, niewiele dodać, niewiele ująć, niewiele czując, niewiele mówiąc. Ziele paląc, biegnąc i goniąc pieniądz, trwoniąc miesiąc, nie leniąc się, nie śpiesząc i nie pesząc, ciesząc się swoją pracą, nie tłumacząc.